Siema, z tej strony Kamstar, w tym materiale omówimy kolejne zadanie. Tym razem mamy zadanie stwórz bronie mechaniczne z części mechanicznych i bronie prowizoryczne. Jak to wykonać? Już wam oczywiście tłumaczę. Pierwsze co, lecimy sobie na jakąś lokację. Ja sobie polecę akurat na moje potne piaski. No a wy pamiętajcie, żeby zostawić mi subika, oczywiście łapeczkę w górę, jeśli wam pomogłem, będę wam mega wdzięczny, jakbyście walnęli suba, bo kanał cały czas się rozwija. No i taka dobra prośba, że jeśli wam pomagam wyzwaniami, to cały ten sezon będę nagrywał wyzwania i jakbyście mogli wpisać kodzik SayKamstar do sklepu przy zakupieniu karnetu czy jakiegokolwiek skina, byłbym wam naprawdę, naprawdę bardzo wdzięczny, także koniecznie wpiszcie mój kodzik, będzie po prostu super. Dziękuję każdemu, kto go używa. Dobra, teraz lecimy. Co musimy zrobić? Pierwsze co, to musimy po prostu zebrać sobie jakieś bronie, bo musimy wytworzyć rzeczy. Także musimy sobie tutaj wytworzyć rzeczy, no i po prostu musimy zebrać sobie jakieś bronie. Ja tutaj mam jakieś dwa itemki już, no i potem musimy zebrać materiał. Jak teraz wytworzyć tutaj bronię? Mamy, o proszę bardzo, stwórz bronie mechaniczne. No, żeby wytworzyć jakby bronię, musimy kliknąć na przycisk ekwipunku. U mnie to jest lewy alt, klikamy i wybieramy tworzenie przedmiotów. No i teraz jak wykonać te przedmioty? Jak widzicie, ja mogę sobie wykonać na dwa sposoby. Mam tutaj dwie rzeczy, no i tutaj mamy pierwotny, no i tutaj mamy jakiś inny pistolet, no i po prostu musimy co zrobić? Musimy zebrać sobie te rzeczy, e, no i po prostu wytworzyć tą broń. Także nie jest to nic ciężkiego. Ja na przykład spróbuję sobie zrobić z części mechanicznych tą broń. Teraz właśnie zbieram części mechaniczne, zobaczymy, czy o ją zaliczy, no bo generalnie też możemy zrobić broń pierwotną, czyli po prostu tą wytworzyć sobie właśnie e, za pomocą tych właśnie tutaj proszę jakichś, e, no nie wiem co to jest, jak to się nazywa, jakieś po prostu kości chyba, coś w tym stylu. E, te kości na pewno można kupić u N P C ka, ale my spróbujemy sobie zrobić mechaniczne. Żeby zrobić części mechaniczne, musimy po prostu niszczyć takie różne kampery, różne przyczepy, coś w tym stylu i z tego nam zawsze leci jedna część, także proszę bardzo, ja mam cztery części, no i możemy sprawdzić, sprawdzić, czy właśnie to działa w taki sposób, jak tutaj myślimy. Tutaj możemy też robić inne. Czy nam wypadła? Nie, nam brakuje jeszcze jednej części, także być może jakiś w ogóle nie podniosłem albo źle policzyłem, po prostu to niszczymy jeszcze jeden. No i zaraz powinniśmy mieć, proszę bardzo, mamy czwartą część mechaniczną. No i weźmy sobie, wytwórzmy, stwórz, no i cztery sekundy zaraz powinniśmy mieć. Mamy już jeden etap zrobiony, no i drugi też mamy zrobiony. Jak widzicie, oba zadania zalicza. Stwórz bronie mechaniczne z częściami mechanicznymi, jeden na trzy zrobione. No i tak samo musimy zniszczyć kolejne, nie wiem, te trzy kampery. No i również będziemy mieli kolejne zadanie wykonane. Proste, proste. Bardzo dziękuję wszystkim za uwagę. Jeśli macie jakieś pytania, dajcie w komentarzach znać. Pamiętajcie o kodziku, subiku, a już nie przedłużam. Dziękuję bardzo, do następnego. Trzymajcie się, siema.